Cześć, witajcie w odcinku poświęconym opłacalności uprawy kukurydzy w Polsce. Jest to trochę inny materiał niż te, do których przyzwyczailiśmy Was na kanale e-pole. Specjalnie w tym takim zimowym sezonie chciałbym skupić się na opłacalności różnych upraw, które w Polsce mamy. Dzisiaj jest to kukurydza. W następnych odcinkach planuję dla Was przygotować również takie zestawienie dla rzepaku, buraków, zbóż czy słonecznika. Napiszcie proszę w komentarzach, czy jesteście zadowoleni z tej formy, którą za chwileczkę zobaczycie. Czekam na Wasze opinie, jak również czekam na Wasze uwagi dotyczące tego, co by można było ewentualnie jeszcze w tych filmach zmienić. Zaczynam od kukurydzy, czyli od uprawy, która na pewno w ostatnich latach przeżyła prawdziwy boom, jeżeli chodzi o wybór nas wszystkich. W sezonie 2022 areał uprawy w Polsce przekroczył 1 800 000 hektarów i na pewno jest to uprawa, która na dzisiaj wzbudza wiele emocji i to niestety niekoniecznie tylko dobrych, bo ze względu na duże fluktuacje cen, jak również duże zmienności plonowania w sezonie 2022 są to emocje raczej negatywne. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam pokazać zestawienie wszystkich kosztów, które musimy ponieść przy uprawie kukurydzy i zbić je z różną jak gdyby wartością przychodu związaną z różnymi cenami skupu, z którymi mieliśmy do czynienia między październikiem a grudniem 2022 roku i różnymi plonami, które również mogliśmy obserwować, czy to na zachodniej ścianie Polski, czy na wschodniej, gdzie te różnice wynosiły od 5 do nawet 8 ton zbieranej kukurydzy na mokro. Zaczynamy. Jeżeli jesteś na naszym kanale po raz pierwszy, to zachęcam do kliknięcia subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi materiałami, a tych materiałów na kanale e-pole publikujemy sporo, więc na pewno sporo wiedzy również można z tych filmów zdobyć, dowiedzieć się, czy też wymienić doświadczenie chociażby na podstawie własnych praktyk. Jeżeli chodzi o kalkulację uprawy kukurydzy za sezon 2022, najwyższym kosztem, co nie powinno nikogo zdziwić oczywiście, było stosowanie nawozów, bo przy przeliczeniu wszystkich zastosowanych nawozów mineralnych ten koszt wyniósł 2700 zł na hektar i był wyższy oczywiście niż ten sam koszt rok czy 2 lata temu przy zupełnie innych cenach nawozów. W kalkulacji uwzględniłem potrzeby wapnowania raz na 4 lata i oczywiście ten koszt podzieliłem na sezon, czyli podzieliłem go przez 4. To, co jest istotne, to również to, że założyłem przy koszcie nawożenia badanie prób glebowych, tak abyśmy mogli precyzyjnie dostosować potrzebną dawkę nawożenia do tego, co w glebie już mamy, do zasobności gleby w swoim gospodarstwie. I to jest ważny element, na który zwracamy uwagę w naszych filmach i do którego Was również zachęcam, abyście robili u siebie. W kalkulacji założyłem nawożenie azotem na poziomie 120 kg czystego składnika, 200 kg mocznika na hektar oraz 150 kg fosforanu amonu. Łącznie uzyskamy w ten sposób 120 kg, a resztę do 150 co najmniej jesteśmy w stanie uzyskać, aplikując nalistnie bakterię Methylobacterium symbioticum od czwartego liścia. Te bakterie są dostępne w produkcie bluen lub utrisha n. Tym samym jesteśmy w stanie wyczerpać temat nawożenia azotowego. Jeżeli chodzi o nawozy potasowe, o fosforan amonu, to tutaj korn-kali w ilości 300 kg oraz kizeryt w ilości 150 kg podajemy wczesną wiosną, przykrywamy talerzówką. Podobnie robimy z mocznikiem około 2 tygodni przed siewem kukurydzy i fosforan amonu aplikowany razem z siewem w dozownik, tak aby podać pod korzeń rośliny zarówno fosfor, jak i potas. Na tym zamykamy w ogóle nawożenie makroelementami. Drugim największym kosztem była praca ludzi, praca maszyn, jak również inne dodatkowe stałe koszty, takie jak podatki czy ubezpieczenia. Ten koszt wyniósł około 1500 zł na hektar, z czego największy udział miał usługowy zbiór kombajnem. Te ceny w sezonie 2022 kształtowały się w granicach między 500 a 650 zł na hektar. Tutaj każdy z Was na pewno wie lepiej, jakie te wartości były w Waszych rejonach. Ja dla wyceny przyjąłem wartość 550 zł na hektar. Oczywiście trzeba również policzyć inne koszty związane chociażby z rozsiewem nawozów, czy też prowadzeniem uprawek, także koszt siewu bezpośredniego, ale także te koszty stałe związane chociażby właśnie z podatkami czy z ceną paliwa. Ja dla tej kalkulacji przyjąłem uśrednioną wartość paliwa za 2020 rok na poziomie około 7 zł za litr. Jak dobrze wiecie, te wartości, gdybyśmy tak szczerze i dobrze policzyli, mogły być nawet jeszcze niższe. Olej napędowy kosztował na początku 2022 roku troszeczkę mniej, ale te 7 zł przyjąłem z pełną premedytacją, żeby mieć taką górkę, tak jak taki bufor, ile to paliwo faktycznie mogło kosztować. Zabiegi przy wykorzystaniu opryskiwacza polowego to koszt powyżej 500 zł, na który składa się przede wszystkim zabieg herbicydowy. Do kalkulacji przyjąłem zabieg nalistny preparatem Hector Max, ale do tego również musimy dodać aplikację bluen utrisha n oraz nawożenie dolistne cynkiem. Do każdego zabiegu oczywiście osobno koszt paliwa, koszt pracy ludzkiej i amortyzacja sprzętu, to łącznie zamknęło się właśnie w tej wartości około 500 zł. Ostatni liczony koszt to koszt nasion, które w tym przypadku wynoszą między 650 a 800 zł za 80 tysięcy nasion. Ja przyjąłem do kalkulacji odmianę p8834 z Pioniera, która w sezonie 2021 Była odmianą numer 1 z grupy średnio wczesnych w badaniach Coboru. To jest również element stały tutaj, który możecie oczywiście zmieniać w kontekście gęstości wysiewu. Na glebach słabszych wiemy o tym, że możemy tą obsadę trochę zmniejszyć, tym samym jak gdyby oszczędzając na nasionach. Łączny uzyskany nakład to 5,5 tysiąca złotych. Jak widzicie, jest to całkiem sporo. Jakbyśmy sobie przewertowali różne kalkulacje, które w internecie krążą, często można spotkać się z wartościami poniżej 5000, ale tak jak też możecie zauważyć, jest to taki program na bogato, w którym nie oszczędzamy na wjazdach i jestem zwolennikiem tego, że w takich kalkulacjach lepiej właśnie zachować pewną górkę na jakieś nieoczekiwane koszty, nieoczekiwane wydatki, które mogą chociażby mieć miejsce przy różnych zmianach cen. Tym samym jesteśmy w stanie tutaj wyjść od wartości 5,5 tysiąca i przejść do tego, ile możemy z kukurydzy uzyskać. Plony, jak wspomniałem wcześniej, były bardzo zróżnicowane i zależały przede wszystkim od części Polski, od typu gleby, od ilości opadów, które były w czasie wegetacji. Kształtowały się one na poziomie od 5 do 7 ton kukurydzy na mokro w terenach suchszych oraz grubo powyżej 10 ton w granicach 13-15 w tych rejonach, gdzie tej wody spadło po prostu więcej. I te dwie wartości plonów, czyli 7 i 14 ton, przyjąłem przy kalkulacji, tak żebyśmy mieli dwa różne progi, które będziemy ze sobą porównywać. Drugim czynnikiem, czy drugą wartością bardzo istotną jest cena skupu. I tutaj musimy też spojrzeć sobie wstecz od października, od początku października, kiedy pierwsze skupy zaczęły działać, że te pierwsze wartości oscylowały między 900 a 1000 zł na hektar. Ja przyjąłem dla kalkulacji tą cenę wyższą na poziomie 920 zł, żeby też tutaj szczerze jak gdyby nie zawyżać tej ceny. Z kolei w ostatnich tygodniach mamy doniesienia z południowo-wschodniej Polski, gdzie te ceny skupu są dużo, dużo niższe, sięgają nawet 700 zł na hektar dla kukurydzy mokrej i ta druga wycena będzie dotyczyła właśnie takiej wartości, żeby również przy tym takim niskim poziomie cen zobaczyć, jak ta kalkulacja uprawy kukurydzy wygląda. Dla średniego plonu 7 ton z hektara i cenie skupu 920 zł na hektar wartość produkcji wyniosła około 6,5 tysiąca złotych, a więc nadwyżka bezpośrednia wynosiła w tym przypadku niecałe 900 zł. Jak to wyglądało na tych glebach trochę lepszych, tam gdzie zbieraliśmy dużo więcej? Pamiętajcie o tym, że tam z reguły zbieraliśmy później i też te ceny skupu były właśnie niższe, więc dla plonu 14 ton z hektara założyłem cenę skupu 700 zł na hektar i tutaj wartość produkcji wyniosła niecałe 10 tysięcy złotych, a nadwyżka bezpośrednia ponad 4 tysiące złotych.
Hipotetycznie, jeżeli ktoś zebrał wyższy plon i sprzedał za wyższą cenę skupu, to wtedy te wartości wynoszą odpowiednio niecałe 13 tysięcy złotych dla wartości produkcji oraz ponad 7 tysięcy złotych dla nadwyżki bezpośredniej. Pamiętajcie o tym, że w tej kalkulacji nie wyliczyłem kosztów dopłat bezpośrednich, czyli to jest ten element, który również należałoby wkalkulować już tak po bożemu licząc wszystkie koszty i również nadwyżkę bezpośrednią. Jeżeli do kalkulacji przyjmiemy cenę 920 zł, to wtedy takie to minimum opłacalności, w którym wychodzimy na zero, to jest 6 ton kukurydzy mokrej. Oczywiście mam na myśli kukurydzę 30%. Przy cenie skupu 700 zł na hektar mokrej kukurydzy trzeba byłoby już zebrać tych ton 8. Korelacja jest dosyć widoczna, jeżeli chodzi właśnie o te i ceny skupu, i wartości plonowania, bo faktycznie w tym roku mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że zazwyczaj tam, gdzie zbieraliśmy mniej, zbieraliśmy wcześniej i mogliśmy sprzedać tą kukurydzę za wyższą cenę. Z kolei te kukurydze, które zbieraliśmy w większej ilości, tych nawet 14 ton, zbieraliśmy zazwyczaj później, a tym samym również sprzedawaliśmy za niższe pieniądze, nawet dochodzące do tych właśnie 700 zł na hektar. To, co bym chciał Wam jeszcze pokazać, to korelację tych dzisiejszych cen do cen sprzed trochę innej ery, czyli z tej ery, gdzie ceny nawozów i środków do produkcji były dużo niższe niż dzisiaj. Czy ta relacja jest zachowana, czy też jednak wydajemy więcej? Porównując te kalkulacje, musiałem dokonać jednej modyfikacji, to znaczy pamiętając o tym, że bakterie Methylobacterium symbioticum pojawiły się dopiero w sezonie 2022, zwiększyłem ilość nawożenia mocznikiem z 200 kg do 300 kg na hektar, tym samym usuwając również tą aplikację jak gdyby nalistną, czyli ten mocznik, zwiększenie dawki mocznika ma za zadanie nam uzupełnić tą ilość azotu, którą w sezonie 2022 uzupełnialiśmy aplikacją bakterii. Tym samym koszt nawozów spadł z poziomu 2700 na około 1500. Również koszt zabiegów tych nalistnych spadł z poziomu 500 zł poniżej 300 zł na hektar. Oczywiście z wiadomych względów również były niższe koszty związane chociażby z pracą maszyn, z olejem, tak, czy ze środkami trwałymi, które były po prostu troszeczkę niższe. Tym samym, gdybyśmy sobie porównali właśnie i zestawili wartość produkcji 22 z wartością produkcji za sezon 2020 sprzed podwyżek cen właśnie nawozów, to zobaczymy, że i dla jednego scenariusza, czyli niższych plonów, ale wyższej ceny skupu, jak i wyższych plonów, ale niższej ceny skupu, te relacje są praktycznie takie same. Przy wyższym plonie, a niższej cenie mamy w tym przypadku też około 4000 zł nadwyżki bezpośredniej. W przypadku, kiedy mieliśmy niższe plony, ale wyższe ceny skupu, ta nadwyżka bezpośrednia wynosiła około 900 zł na hektar. Oczywiście pamiętajmy o tym, że wartość pieniądza spadła w ostatnich 2 latach, dlatego te 900 zł czy 4000 zł 2 lata temu, no to nie jest ten sam pieniądz o tej samej wartości, co w sezonie 22, no bo inflację w ostatnich miesiącach mamy całkiem sporą i na pewno część z tej nadwyżki ta inflacja właśnie zjadła. Ale na pewno nie jest też tak, że uprawa kukurydzy nie jest opłacalna. To prawda, że jest mocno uzależniona od warunków pogodowych, mocno uzależniona również od tego, ile finalnie plonu zbierzemy. No bo przy wyższych plonach, nawet jeżeli te ceny skupu nie są zadowalające, czy mówiąc też wprost, są złe, to jesteśmy w stanie tej nadwyżki bezpośredniej wyciągnąć całkiem sporo i to jeszcze raz powtórzę, przy takiej kalkulacji, jaką ja zawarłem, gdzie jednak ta technologia jest prowadzona na bogato. Tutaj też starałem się, tak jak wspomniałem wcześniej, nie oszczędzać i skalkulować jak gdyby na maksa to, co możemy w kukurydzę włożyć. Pamiętajmy o tym, kukurydza nie jest na pewno lekiem na całe zło, ale dla tych z Was, którzy się zastanawiają, czy warto ją siać, czy nie, mam nadzieję, że ten materiał jest przydatny i że wynieśliście z niego wartość taką, żeby jeszcze głębiej się zastanowić u siebie w gospodarstwie, czy jest miejsce właśnie na uprawę kukurydzy. W następnych odcinkach, jeżeli spodoba Wam się ten format, chciałbym przygotować takie same kalkulacje dla rzepaku, buraków, pszenicy, słonecznika. Tak jak wspomniałem na początku, piszcie proszę Wasze opinie, możemy podyskutować w komentarzach. Każdego z Was to jest po raz pierwszy na naszym kanale, zachęcam do obejrzenia innych filmów i chciałbym w tym miejscu podziękować Jarkowi, Marcinowi oraz Michałowi, z którymi konsultowałem wyliczenia, które pojawiły się w tym filmie. Wszyscy wspomniani panowie to są widzowie naszego kanału, więc dzięki, że byliście, dzięki, że pomogliście. Wam również dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.